Uuu, jak dobrze, że udało mi się zabić już kilka dzieci. Ciekawe, czy rodzice się zgłoszą o zaginięcie.
I can taste the fear in your breath.
Uuu, noktowizja. Dobra, trzeba biec. Zanim policja mnie znajdzie. Chociaż nie mają jeszcze dowodów, że to ja. Freddy, gdzie ty jesteś? Foxy? Boli dwa razy. Pff, jestem oburzony. Kolejny Foxy. Nie, tego już za dużo jest. Za dużo tych Foxych. Przecież zmieniam plany. Zamordujemy Freddiego.
Hide if you want. It did not save the others. It will not save
Freddy, gdzie jesteś? Tyle zostało z naszego kochanego Fryderyka. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Nie mogę z niego. On naprawdę myślał, że mi ucieknie. Czy on tak naprawdę myślał, że ucieknie ode mnie? Jeszcze... Ugh. Dobra. Szybko, bo tu nikt nie wchodzi oprócz mnie. Tu gdzieś mam skrzynkę, bo ją przeniosłem na szybko. Chyba gdzieś tu ona powinna być. O, mam ją. Już ją wyjąłem. Szybko zdejmujemy ten kostium. Szybko zdejmujemy ten kostium. Jest. Udało się. Dobra, teraz tylko szybko stąd uciec. Z miejsca zdarzenia.
Skrzynkę wziąłem. Idę ją ukryć. To tutaj, to tutaj. Muszę ją tutaj ukryć. Nie, zamknął ktoś mi to. Eee! Ciągle mi ktoś krzyżuje plany. To tutaj. Przecież ja tu byłem dopiero, bo nie wziąłem tej skrzynki jednak. Uff, już wziąłem tą skrzynkę. Tutaj gdzie się ukryć? Tutaj. W wentylacji. Tylko animatroniki chodzą po wentylacji. To już szybko ją zostawiam. Już. Wszystko dobrze. Coś mnie chyba nagrywa. Słyszałem trzaśnięcie. To ty mnie nagrywasz. Pozbędziemy się ciebie tak szybko, jak to możliwe. Nie uciekniesz. Trzy. Uff, już nic nie mnie nagrywa. Włożyłem go do tych śmieci. U, witaj, dziecia. Czy naprawdę jesteś takim niezdarą? Swój syn jeszcze. Michael. No ja teraz skończę zmianę, to ja lecę do domu. Co? Coraz dziwniejsze rzeczy w tej pizzerii. Idę do mojego samochodu i jadę stąd. Już przyjechałem. Gdzie idziesz, mój synu? Mówię, że idę do pracy. Dobra, to idź.
First, but I assure you, it's still me.
Fuck.
I can taste the fear in your breath.
Dobra, nieważne. Ciekawe, czy mój synek tutaj siedzi.
Fear in your breath. You may not recognize me at first, but I assure you, it's still me.
Gdzie mój syn? Cicho tam! O, dziękuję. No, pewnie poszedł się bawić z kolegami. Dobrze.
I can taste the fear.
Eee, kto mi tu okno wybił?
To mi wybił Michael! Nie mogę, no. Wybił mi okno w domu. Co ty tu robisz? Dobra, on już tam leży rozwalony, nikt go nie znajdzie. Błaho. Idziemy, idę, idę, idziemy, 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 idziemy. Coś tu jest. Widzę na szczęście przez szyby. Ociemniale, ale to nie, to nikogo nie ma. Chyba że ktoś to już ukrył przede mną. Jest. Jeszcze tu idziemy. Tak. Działaj! Działaj! Czemu to nie działa? Uff. Musisz działać. Musisz. Muszę inaczej. Inaczej muszę to zrobić. Tu też. Tu też to nie działa. Coś jest na rzeczy. Jeśli ktoś mi wywalił korki w domu, to nie ręczę za siebie. Co tu takie ciemno się zrobiło? O, jeszcze raz ciemno. Dobra. Gdzie ja mam korki? Tutaj gdzieś. Strzela prąd. Prąd, pioruny, jaki prąd. O, dobra, to ja to naprawię. Naprawiłem. To ty. O nie, to ty jesteś jego repliką na szczęście. Zamykam ten dom.
To nie może się tak skończyć. To nie może. Tu działa. To nie działa. Czyli to tu musi działać. Trzy, dwa, jeden.